Polish Fans TV.
Około 150 fanatyków wałbrzyskiego Górnika pojawiło się na obiekcie Herbapolu Stanowice. Przy wyniku 0-1 dla gości stadion odwiedziła ogromna wichura, której skutkiem prócz zakończenia meczu były połamane gałęzie, wyrwane z korzeniami drzewa, uszkodzone samochody oraz zablokowane drogi. Szacunek dla piłkarzy Górnika, którzy według relacji zamieszczonej na kibicowskim profilu Wałbrzyski Górnik mimo warunków atmosferycznych podbiegają do trybun i dziękują za głośny doping. Prezentujemy film ze zdarzenia. Dziękujemy, że obejrzeliście film do końca. Jeśli podobają Wam się nasze relacje z lektorem, to zostawcie łapkę w górze pod filmem. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.